Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na test, tym razem nie podkładu, a BB kremu. Tak naprawdę BB kremów w sieci jest bardzo mało, sami mi prosiliście o więcej testów, dlatego teraz zacznę w sumie praktycznie tę serię. Jeden BB krem w historii testowałam, ale tak naprawdę teraz zacznę właśnie testować. Piszcie mi na dole w komentarzach, jakie BB kremy chcielibyście zobaczyć, tym bardziej, że ostatnio wolę taki delikatniejszy look, jeśli chodzi o mój makijaż zazwyczaj, <laughs> więc chętnie po prostu przetestuję, co kiedyś nie lubiłam po prostu tego typu produktów, dlatego nie testowałam, a teraz polubiłam właśnie takie delikatniejsze, więc chętnie przetestuję więcej BB kremów, także piszcie swoje propozycje na dole w komentarzach. No, tutaj mam BB krem z marki Miya, jest to miya BB Cream, lekki krem BB z SPF 30, który ma wyrównywać koloryt, ujednolicać, nawilżać, wygładzać, upiększać, czyli to, co zwykle robi nam BB krem, czyli zarówno połączenie pielęgnacji, jak i no właśnie takiego krycia mniej więcej delikatnego w stronę średniego, czasami zdarzają się wyjątki. Produkt znajduje się w takiej dosyć obszernej tubce, to dlatego, że pojemność tego BB kremu jest większa niż standardowa. Mamy tutaj 40 ml produktu. Data ważności jest taka standardowa, nie ma tutaj, wiecie, okienka, wieczka z okienkiem, w sensie ilości czasu od otwarcia. Mój egzemplarz jest na przykład data ważności do stycznia 2022 roku, czyli nieco ponad rok. Produkt występuje w dwóch odcieniach. Tutaj wstawię Wam zdjęcie z internetu, jakie znalazłam w swatchu właśnie tego BB kremu, ponieważ sama niestety takiego nie posiadałam. Mam tutaj jeden odcień, czyli do cery śniadej. Jeśli chodzi o samą kolorystykę, to są właśnie dwa odcienie. Oba wyglądają, jakby były w neutralnej tonacji. Jaśniejszy jest o takiej standardowej jasności. To nie jest produkt dla typowo bladolicych osób, przynajmniej tak się wydaje. Jak patrzę tutaj na zdjęcie, dla takiej standardowej, jasnej polskiej karnacji, nie takiej bardzo, bardzo jasnej. A jeśli chodzi o ciemniejszy, no to wydaje mi się, że on będzie dla mnie odpowiedni, bądź może być ciut za ciemny, zobaczymy zresztą, jak się dopasuje. No ale ten ciemniejszy produkt, ten ciemniejszy odcień już Wam pokazuję, jak wygląda. To jest właśnie cera śniada. Wydaje mi się, że będzie idealny pod względem poziomu ciemności, ale tak jak możecie zobaczyć na ręku, na mojej dłoni, jest on lejący, ta konsystencja jest naprawdę taka bardzo wodnista wręcz. To on ma taką tonację mocno beżową, bardzo neutralną. Zobaczymy, czy się dopasuje tutaj na mojej dłoni, jak sobie go rozsmaruję. W sumie dosyć dobrze się rozsmarowuje. Na początku jest taki wodnisty, później jest takie uczucie właśnie jakby fajnego nawilżenia, takiego efektu po kremie, dobrze nawilżającym. To już się w sumie kolorystycznie dopasował. Tam, gdzie jest jego więcej, to jeszcze nie jest do końca roztarty, to widać jeszcze taką ścieżkę beżu, ale faktycznie tutaj na dłoni, na ręce już w sumie to faktycznie tonacją się dopasował, także zobaczymy w sumie, jak to będzie wyglądało na twarzy. Sama jestem ciekawa, jakie też będzie miało krycie, także teraz przejdziemy do aplikacji na twarz. Na początek zaaplikuję standardowo na połowę twarzy, tak żebyście zobaczyli, Poziom krycia mogli porównać z drugą stroną, a w międzyczasie przeczytam Wam obietnicę producenta względem tego produktu. Lekki, wielofunkcyjny krem koloryzujący wzbogacony w naturalne składniki aktywne działa ekspresowo i wszechstronnie na wiele sposobów. Jako lekki podkład, krem pielęgnujący i ochrona przed słońcem. Wyrównuje koloryt, ujednolica, nadaje skórze naturalny odcień, delikatnie matuje skórę, zmniejsza widoczność porów, przebarwień, niedoskonałości oraz cieni pod oczami, pozostawia skórę promienną i pełną blasku. Nawilża, upiększa, wygładza, chroni przed promieniowaniem UV. Dawno, słuchajcie, nie miałam takiej sytuacji, że nie wiem, co powiedzieć. Dawno nie było aż tak źle. To mogę Wam powiedzieć od razu. Słuchajcie, podkład rozprowadzony pędzlem, zawsze na połowie twarzy aplikuję podkład pędzlem, na drugiej stronie gąbeczką. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku właśnie aplikacji na drugą stronę twarzy, ale faktycznie na początek. Jak to wygląda, jeśli chodzi o aplikację pędzlem? Produkt w przypadku mniejszej ilości, tak jak nałożyłam na czoło, wygląda jednolicie, ładnie. W przypadku policzków, gdzie tego produktu było trochę więcej, ponieważ tutaj też krycia potrzebuję troszeczkę więcej, nie jakiegoś bardzo mocnego, ale w tym momencie jest mi gorąco, dlatego też zaczerwienienia wyszły po prostu na jaw i dlatego chciałam to właśnie tutaj rzeczywiście ten koloryt mocniej wyrównać. Możecie zobaczyć, to produkt bardzo ciemnieje i im większa ilość tego podkładu znajduje się na twarzy, tym jest ciemniejszy, wygląda na brudny, ponieważ o ile się tutaj kolorystycznie na czole dopasował, to faktycznie ten odcień jest beżowy i widać to w większej ilości, no i ciemnieje na taki bardzo brudny kolor. Ja tutaj dla porównania mam świeżą ilość podkładu, widzicie tę różnicę kolorystyczną, no właśnie, że ciemnieje, ale już robi to w sumie momentalnie. No i nie wiem, próbowałam wklepać, próbowałam dodać dodatkową warstwę. Teraz jak próbowałam go doklepać, to on się po prostu ściera. Ściera się całkowicie i tworzą się takie grudki. Dlatego ja to zmyję i spróbuję nałożyć jeszcze raz na świeżo i zobaczę, czy będzie lepiej, czy nie. Ponieważ tak to nie powinno wyglądać. Jak mogliście zobaczyć, zmieniłam troszeczkę formę aplikacji, aplikowałam bezpośrednio pędzlem, od razu tuszowałam granice, dokładałam kolejną warstwę z dłoni, tak żeby nie zrobić tych kropek i żeby nie było właśnie problemu z połączeniem się. Póki co wygląda jednolicie. Nie chcę dodawać dodatkowej warstwy, bo być może po prostu on się nie lubi ze zbyt dużą ilością. W tym momencie jest ładnie wyrównany koloryt, jest jak widzicie mocno świetlisty efekt. Tak naprawdę w tym momencie w przypadku cienkiej warstwy, w tym oświetleniu wygląda mi na ciepłą tonację, ale zobaczę jeszcze w skończonym makijażu, ponieważ często jeszcze takie beżowe tony na mojej skórze wybijają się po przypudrowaniu i wtedy widać rzeczywiście różnicę tonacji. Póki co jest jednolity efekt, pory są widoczne, nie są podkreślone, ale rzeczywiście no, ze względu na to, że ten produkt daje taki dosyć intensywny glow i jest mało kryjący, no to faktycznie te pory są widoczne. W tym momencie nie mam jakichś większych niedoskonałości, żeby zobaczyć poziom krycia. Zaczerwienia w dalszym ciągu prześwitują tutaj w tym miejscu. Faktycznie one są w tym momencie troszeczkę wzmożone niż standardowo, Ale no ładnie jest wyrównany koloryt. Do delikatnych makijaży taki poziom krycia jak najbardziej mi odpowiada. No zobaczymy, czy nie będzie właśnie rzeczywiście problematyczny w aplikacji. Teraz przejdziemy na drugą stronę twarzy i tutaj do aplikacji użyję zwilżonej gąbeczki. Jak teraz zobaczyłam, niestety nie nagrał się ten moment, jak aplikowałam tutaj BB krem na drugą stronę twarzy. Robiłam to tak samo jak pędzlem, maczałam właśnie w gąbeczce i dopiero aplikowałam na twarz. I im dłużej właśnie teraz doklepuję, tym jest gorzej. Tak jak normalnie z podkładami jest tak, że w momencie, kiedy właśnie rozprowadzamy produkt, im dłużej sobie z nim pracujemy, tym on się lepiej wchłonie w naszą twarz, a tutaj faktycznie robią się prześwity. On bardzo mocno ciemnieje. No, tak jak jest w ładnym odcieniu od razu po nałożeniu, po wyciągnięciu stópki, to faktycznie później ten kolor się zmienia diametralnie. No właśnie na taki trochę ciepły, trochę beżowy, brudny. No i mam mieszane niestety uczucia do niego. W przypadku dodawania dodatkowej warstwy, widzicie, on się po prostu ściera i on robi plamy i tak naprawdę ciężko sobie z nim poradzić. Mi jest ciężko, co ja mam w tym momencie bardzo dużo czasu. Mogę sobie go doklepać, mogę sobie się z nim pobawić, ponieważ nagrywam, nigdzie nie wychodzę, wiecie jak to jest. Ale takie produkty używamy, kupujemy do użytku codziennego. No i w momencie, kiedy śpieszymy się do pracy, do szkoły i mamy na makijaż 5-10 minut, czy coś koło tego, to faktycznie nie mamy czasu na to, żeby się z podkładem czy z BB kremem bawić, bo zrobiły się plamy i trzeba go nałożyć od nowa i też nie mamy pewności, że za drugim razem wyjdzie to dobrze. No teraz niby przykryłam, niby wygląda to dobrze, ale widzicie to odcięcie na szyi. Znaczy nie chodzi mi o kolor. Tutaj zrobiło się takie mocne odcięcie, ponieważ tutaj się zgromadził podkład. No, wygląda w tym momencie, jakbym była brudna. To nie jest nic ładnego. Nie wiem, jak sobie z tym podkładem poradzić, naprawdę. Tu już mi się robi kolejny prześwit, tu mi się robi zgromadzenie produktu. Ja teraz autentycznie zastanawiam się, pierwszy raz w historii, a przetestowałam już prawie setkę podkładów, czy jest sens w ogóle nagrywania tego odcinka dalej? Czy ja mam w ogóle dokończyć ten makijaż? Bo aktualizacji to mi się wydaje, że absolutnie nie ma co robić, ponieważ wydaje mi się, że to jest produkt totalnie niezdatny do użytku. A to się rzadko zdarza od razu po aplikacji. No po prostu to, co się tutaj dzieje, to jest nie do zaakceptowania. O ile prawa strona twarzy w tym momencie wygląda dobrze, trochę jest różnica jeszcze dalej kolorystyczna. Mam tutaj takie odcięcie, gdzie prawa strona, jak widzicie, twarzy jest ciemniejsza i widzę to, że w podglądzie ładnie to wygląda. No, ale reszta no, to jest po prostu totalnie inna bajka. Ja dzisiaj standardowej aktualizacji dla Was nie zrobię, ponieważ uważam, że to jest absolutnie bez sensu, że to jest produkt niezdatny do użytku, ale po prostu z czystej ciekawości dokończę makijaż, żeby zobaczyć, jak będzie się aplikowało inne produkty, w jakim stanie będzie wtedy ten produkt, ten BB krem.
Czy połączy się korektor dobrze, czy nie zetrze się w trakcie nakładania czy pudru, czy konturowania, ponieważ obawiam się, że tak może być, więc po prostu z czystej ciekawości teraz to zrobię. Wracam do Was w skończonym makijażu, wszystko standardowo przypudrowałam pudrem Coty Airspun. O dziwo, nic się nie wydarzyło w trakcie aplikacji innych produktów na ten BB krem. Spodziewałam się, że coś się będzie działo, dlatego też włączyłam kamerę w trakcie tego, że w razie jak coś się tam będzie działo, żeby mieć to nagrane, ale faktycznie korektor się ładnie połączył z podkładem, nic się nie ściągało spod spodu, w sensie, że właśnie wtedy nie schodził, tak jak w przypadku dodawania kolejnej warstwy tego BB kremu i wtedy ten produkt się po prostu odrywał. Konturowanie, róż, rozświetlacz, wszystko ładnie się nałożyło, nie starł się produkt pod spodem. No plamy w dalszym ciągu tutaj są i tak jak widzicie naprawdę mocno, tu po prostu mam wyżarty podkład i na granicach zgromadzony. No nie prezentuje się to dobrze. No w skończonym makijażu teraz jak patrzycie na mnie na wprost, no to wygląda bardzo ładnie. Fajnie się dopasował, jest dalej bardziej beżowy niż reszta, jest za ciemny, dlatego daje taki jakby pomarańczowy efekt, po prostu, że za ciemny jest to podkład, ale faktycznie jest to produkt o beżowej tonacji. Teraz właśnie w skończonym makijażu wygląda niby ok, ale faktycznie były takie problemy z tą aplikacją, że dlatego Wam mówiłam, że dzisiaj po prostu aktualizacji nie będzie. Ja trochę pochodzę w tym makijażu, żeby i dam Wam znać po prostu w opisie na dole, jak to wyglądało, po ilu godzinach, czy się wyświeci, czy nie, ale faktycznie wydaje mi się, że taka totalna aktualizacja nie jest potrzebna w przypadku tego produktu, ponieważ no, tak czy inaczej jest dla mnie skreślony, jeśli z samą aplikacją jest problem i zarówno z jedną formą aplikacji, jak i drugą. Nie wiem jak z palcami, ale ja nigdy nie nakładam żadnych produktów palcami, więc ciężko mi stwierdzić, dajcie znać, jakie Wy macie doświadczenie z tym produktem. Z ważnych jeszcze informacji to produkt jest bardzo mocno perfumowany. Początkowo miałam wrażenie, że skóra mnie troszeczkę szczypała od tego właśnie BB kremu, zastanawiałam się nawet, czy go nie zmyć, ze względu na to, że właśnie taki jakby troszeczkę piekła, bardzo delikatnie, ale w sensie miałam takie dziwne uczucie. Nie wiem, czy to przez perfumy, przez jakąś reakcję alergiczną, nic się póki co nie dzieje, już mi to przeszło, że w trakcie po prostu aplikacji innych produktów miałam takie wrażenie. Po trzecie, jest niewyczuwalny na twarzy, w sensie nie czuć ciężkości, jest taki, wiecie, jak krem po prostu. Ale no, są rzeczy, które niestety go skreśliły całkowicie, więc to by było na tyle w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!